Welcome to my ranch here, and I want to introduce you to the breed and to my facility and help you better understand what the Tibetan Mastiff is all about.
Witamy na moim ranczu tutaj i chcę przedstawić wam rasę i mój ośrodek i pomóc wam lepiej zrozumieć. Zrozum, o co chodzi z mastifem tybetańskim w ogóle chodzi.
So come on, let's meet some of the dogs.
No więc chodź, poznajmy kilka z psów.
I usually keep my dogs here in sort of family packs, usually one male with several females, tends to keep the peace, especially during breeding season.
Zazwyczaj trzymam moje psy tutaj, w czymś jakichś stadach rodzinnych. Zwykle jeden samiec z kilkoma samicami stara się zachować spokój, szczególnie w okresie rozrodczym.
You can keep males or females together in groups if they're not breeding dogs, but that's not the case here.
Możesz trzymać samce lub samice razem w grupach, jeśli nie są psami rozrodczymi. Ale tak nie jest w tym przypadku.
So uh, we have uh, my adult male Dino with a year-old female in the back here, Golden Gaia, year-old female Talia, and a four-year-old Dolly.
Więc mamy mojego dorosłego samca Dino z roczną samicą z tyłu tutaj, złotą Gają, roczną samicą Talią i czteroletnią Doli. I w pewnym południu mastif tybetański często ucina sobie drzemkę.
And sort of midday, the Tibetan Mastiff often takes a nap.
Są obudzone e, od wczesnego wieczoru do wczesnego rana, a potem przez dzień odpoczywają i odpoczywają, chyba że naprawdę ma na coś do szczekania na.
They're alert uh, early evening through early morning, and then for the day they sort of relax and chill out unless there's really something to bark about. The Tibetan Mastiff is sort of the ultimate family guardian protection dog.
Tybetański mastif to w pewnym sensie najlepszy pies opiekun rodzinny, pies obronny. Ich ochrona jest instynktowna, to nie pies wyszkolony.
Uh, their protection is instinctive. It's not a trained dog.
Różnica jest taka, że nie są agresorem, ale są obrońcą.
The distinction is they are not an aggressor, but they are a defender.
Więc innymi słowami, dopóki wszystko jest status quo wokół domu, wokół podwórka, są w porządku, jak lew leżący na wzgórzu.
So in other words, as long as uh, everything is status quo around the house, around the yard, they're fine, like the lion laying up on the hill.
Ale daj im coś, do czego się denerwują.
But give them something to get upset about, they're right there standing at the guard at the gate, ready to, to defend or take it on.
Są tuż tam, stoją przy strażniku, przy bramie, gotowi się do obrony lub przyjęcia tego czego. Oni nie szukają kłopotów, ale nie pozwalają samym kłopotom się sprowadzić na samych.
They don't go looking for trouble, but they don't let trouble come to them. My name is Richard Eichhorn.
Nazywam się Richard Eichhorn, nazywaj mnie Rick.
Call me Rick. Um, I'm Draki Tibetan Mastiffs.
Zacząłem interesować się tą rasą w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy zobaczyłem ich zdjęcie w magazynie Life o rzadkich rasach psów na świecie.
I started in this breed in nineteen seventy-eight uh, when I saw a picture of them in a Life magazine on rare breed dogs of the world.
Miałem przyjaciółkę, która miała tybetańskie teriery.
I had a friend who had Tibetan Terriers.
Zadzwoniłem do niej i powiedziałem, co jest z tym tybetańskim mastifem.
I called her and said, what's up with this Tibetan Mastiff?
Ona przedstawiła mnie kobiecie, która sprowadziła pierwsze psy do kraju, który mieszkała jakieś godzinę od miejsca, gdzie jestem teraz.
Uh, she introduced me to the woman who brought the first dogs into the country, who lived, lived about an hour from where I am now.
I dostałam od niej swojego pierwszego psa.
And I uh, got my first dog from her, and that's about twenty generations ago.
I to jakieś dwadzieścia pokoleń temu.
Never dreaming that I would uh, still be in this, still breeding, living full-time with the dogs, uh, showing, judging around the world.
Nigdy nie śniło mi się, że będę wciąż w tym ciągu. Nadal będę w tym. Nadal hodować, mieszkać na pełny etat z tymi psami, wystawiać, oceniać na cały czas z psami, wystawiać, oceniać na cały świat.
I mean, it's been a life-changing experience. It's winter time here, beginning of February, so we have the nursery.
To znaczy, że to było doświadczenie zmieniające życie.
So ye ye me yen do we chong de so ye ye min dan da la xi ru la la do ka la ki tan de zhen ba to ne.
ཤེ རོ ཡ།
Solita,
Solita, gdzie twoje maluchy?
where's your babies? We got a little little group of uh, pups here that are five weeks old, here with mom, sort of learning how to be outside, getting socialized to the, come on, pups.
Mamy tu małą grupkę szczeniąt, które mają pięć tygodni. Są z mamą, uczą się przebywać na zewnątrz, socjalizują się z... Chodźcie, szczeniaki. Chodźcie, maluchy, idziemy. Kto tu jest?
Come on, babies, let's go. Who's over here?
Reszta teraz śpi, więc musimy wziąć tylko te dwa.
The rest of them are sleeping right now, so we'll just have to take those two. Then my facility here, my three-car garage is my kennel building.
Mój garaż na trzy samochody to budynek dla psów.
All the dogs sleep in here at night, all the grooming, feeding, everything goes on in here.
Wszystkie psy śpią tu w nocy, cała pielęgnacja, karmienie, wszystko odbywa się tu.
They are from the roof of the world, which is Tibet.
Pochodzą z dachu świata, czyli z Tybetu.
Uh, they were from an isolated region, both in geography and climate, in the religion and tradition of the people.
Pochodzili z odizolowanego regionu, zarówno pod względem geograficznym, jak i klimatycznym, a także religijnym i kulturowym.
And because of that, they bred true for centuries, isolated in this sort of cold mountain kingdom, uh, performing a function as a family and flock guardian.
I dlatego przez wieki hodowali się w izolacji w tym zimnym, górskim królestwie, pełniąc funkcję stróża rodziny i stada.
Typically, you'd have a dog living with nomads or living at a in a courtyard in the city, uh, protecting the family, uh, maintaining the, the safety of the home, of the children, of the flock of sheep from wolves, uh, whatever, whatever their charge may be.
Zazwyczaj pies żył z nomadami lub mieszkał na dziedzińcu miasta, chroniąc rodzinę, dbając o bezpieczeństwo domu, dzieci, stada owiec przed wilkami, niezależnie od tego, kim się opiekowali. Ewoluował w podwójnym celu.
Sort of evolving as a dual purpose, as a stationary guard dog, uh, much like some of the other Mastiff breeds, and also as a flock guardian, uh, like the Kuvasz, like the Great Pyrenees.
Jako pies stróżujący, podobnie jak niektóre inne rasy mastifów, a także jako stróż stada, jak kuwa czy pirenejski pies górski.
So sort of the uh, amalgamation of a Mastiff breed and a mountain guardian breed.
Czyli połączenie mastifa i górskiego stróża.
A naturally evolved land race breed that uh, sort of bred through and evolved very specifically because of the, the isolation and the geography and the climate of Tibet.
Naturalnie wyewoluowana rasa lądowa, która w pewnym sensie rozmnażała się i ewoluowała bardzo specyficznie ze względu na izolację, geografię i klimat Tybetu.
Uh, there wasn't much coming in or going out. It really was, uh, you know, the mountain villages, uh, the snow-capped mountains, the mountain passes, uh, the low-lying valleys, and uh, the dogs were isolated there.
Nie było tam zbyt wielu zwierząt przychodzących i wychodzących. Tak naprawdę, wiesz, to były górskie wioski, ośnieżone góry, przełęcze górskie, nisko położone doliny, a psy były tam odizolowane.
And like the other Tibetan breeds, which include the Spaniel and the Terrier, um, they really uh, didn't have much option to, to crossbreed.
I tak jak inne rasy tybetańskie, w tym spaniel i terrier, nie miały one zbyt wielu możliwości krzyżowania.
They sort of developed a very pure race of dogs. In that evolution of the breed, um,
Wykształciły w sobie bardzo czystą rasę psów. W tej ewolucji rasy istniały różne funkcje.
there were different functions. You, uh, you have history documenting uh, the traditional Mastiff type, the very large, heavy, uh, more pendulous lips, more hanging skin, sizable, uh, stationary guardian.
Historia dokumentuje tradycyjny typ mastifa. Bardzo duże, ciężkie, z bardziej obwisłymi wargami, bardziej zwisającą skórą, sporych rozmiarów, nieruchomy stróż.
Um, these dogs would be seen at the monastery Uh, chained up in front, often in the courtyards uh, of the wealthier people in the cities of Tibet.
Te psy widywano w klasztorach, przywiązane łańcuchem przed domem, często na dziedzińcach bogatszych ludzi w miastach Tybetu.
Um, whereas a, uh, a more athletic, leaner, perhaps even a little meaner, more guardian type would be moving with the nomads, would be a little more efficient in its physiology, not quite as heavy, um, perhaps a little more confrontational with predators.
Natomiast bardziej atletyczny, szczuplejszy, a może nawet nieco bardziej agresywny, bardziej stróżujący typ poruszałby się wraz z nomadami, byłby nieco bardziej wydajny pod względem fizjologii, nie tak ciężki, być może nieco bardziej agresywny w starciu z drapieżnikami.
And so you have this duality, and very often the two types would be regularly crossed uh, to, to maintain the guardian ability and the physical ability of the nomadic type, along with the size and the presence and the type and the, the heft that came along with the Mastiff type.
I tak powstaje ta dwoistość, a bardzo często te dwa typy były regularnie krzyżowane, aby zachować zdolności stróżujące i sprawność fizyczną typu koczowniczego, a także rozmiar, prezencję, typ i wagę, które szły w parze z typem mastifa.
So that's still, uh, still manifested in today's dog and the subject of tremendous controversy within the breed, because you have people that are attracted to the breed for one type or the other, and there's many who sort of uh, blend the types to, uh, to maintain that same balance that was achieved in Tibet.
To wciąż przejawia się w dzisiejszym psie i jest przedmiotem ogromnych kontrowersji w obrębie rasy, ponieważ są ludzie, którzy są zainteresowani tą rasą ze względu na jeden lub drugi typ, a wielu łączy te typy, aby zachować tę samą równowagę, którą osiągnięto w Tybecie. Termin masywny został użyty dopiero po odkryciu rasy przez ludzi Zachodu kilka wieków temu, ponieważ była to masowa rasa Tybetu.
The, the term Tibetan Mastiff was only applied once Westerners discovered the breed uh, a couple centuries ago, uh, because it was the, the massive breed of Tibet.
Stare słowo oznaczające masywny to masywny, więc był znany jako masywny mastif Tybetu, wielki pies Tybetu.
The old word for massive is mastiff, so it was known as the Mastiff of Tibet, the great dog of Tibet.
W swojej ojczyźnie znane były jako doki, co oznacza psa przypływowego lub stróżującego.
Uh, in, in their native land, they were known as the Doki, Doki meaning tide dog or guard dog.
Są jedną z pierwotnych ras, od których pochodzi wiele współczesnych psów pracujących, z pewnością rasy stróżujące stada, a także Bernardyn i Chow Chow.
Uh, as they, they, they are one of the original breeds from which many of our present-day working dogs descend. Uh, certainly the flock guardian breeds, also the Saint Bernard, uh, the Chow Chow.
Istnieją spekulacje, różne teorie, czy to właśnie od nich pochodzą mastify, czy też ewoluowały one jednocześnie ze względu na ukształtowanie terenu i izolację.
Um, there is speculation, various theories of if the actual Mastiff breeds came from them or if they evolved simultaneously because of the geography and the isolation.
W rzeczywistości wyhodowano psa, który był bardzo sprawny w obronie na dużych wysokościach i w zimnym klimacie.
Uh, it, it really bred a dog that was uh, very adept at protection in high altitude and cold climates.
Mówimy o wysokości od ośmiu tysięcy do dziesięciu tysięcy do piętnastu tysięcy stóp, a nawet wyżej.
You're talking about a, a geography from eight to ten to fifteen thousand feet, uh, even higher.
Był to pies o bardzo gęstej sierści, wolniejszym metabolizmie, dzięki czemu mógł przeżyć na mniejszej ilości pożywienia.
Uh, it was a dog that had a very heavy coat, uh, that had, had a slower metabolism, so it could survive on less.
Był to nieruchomy stróż, który w ciągu dnia był przywiązany, a w nocy spuszczany luzem i był niezależnym myśliwym, więc pracował zamiast ludzi, a nie z ludźmi.
Uh, it was a stationary guard that would be tied during the day. It would be let loose at night. Um, and it was an independent thinker, so it worked instead of people, not with people.
Bardzo ważne rozróżnienie dla ludzi poszukujących dziś rasy stróżującej.
Uh, a very, a very important distinction for people today who are looking for a guardian breed.
To pies, który myśli samodzielnie, instynktownie stróżuje, a nie jest wyszkolony jak Doberman, Rottweiler czy owczarek niemiecki.
This is a dog that thinks on its own, that's an instinctive guardian, uh, that's not a, a trained guardian like a Doberman or a Rottweiler or a German Shepherd would be.
Ten pies mówi: wskaż mi kierunek, pokaż mi, czego mam pilnować, a teraz idź spać i pozwól mi to zrobić.
This dog says, point me in the direction, show me what you want me to guard, now go to Bed and let me do it.
Właśnie za to były cenione w Tybecie.
And, uh, that's what they were prized for in Tibet.
Szczekały całą noc, alarmowały, odstraszały drapieżniki, dawały wszystkim znać, że są na straży i nikt nie powinien się tam zbliżać.
Uh, all night long, barking, sounding the alarm, keeping the predators away, letting everybody know that they were on guard and no one should come there.
I to pozostaje aktualne do dziś.
And that remains true today. If I leave my dogs out all night long, they will sound the alarm all night long.
Jeśli zostawię moje psy na noc, będą alarmować całą noc.
They're not barking at anything.
Nie szczekają na nic, mówią coś w rodzaju: słuchajcie, słuchajcie, wszystko w porządku, trzymajcie się z daleka, nie wchodźcie tu, nie zadzierajcie ze mną.
They're sort of saying, hear ye, hear ye, all is well, stay away, don't come here, don't mess with me. And then once the sun comes up, they basically sleep for the day.
A potem, gdy wzejdzie słońce, praktycznie śpią cały dzień.
I live in the high desert mountains uh, of Southern California at about four thousand feet.
Mieszkam w wysokich górach pustyni w południowej Kalifornii, na wysokości około tysiąca dwustu metrów.
There are predators here. Um, uh, there are birds of prey. Um, I have to keep some of my puppy runs covered, especially when the pups are young, because there's big owls, there's hawks.
Są tu drapieżniki, są ptaki drapieżne. Muszę przykrywać niektóre wybiegi dla szczeniąt, zwłaszcza gdy są młode, bo są tam duże sowy, są jastrzębie.
Haven't seen any eagles, but um, I do know that a neighbor lost a young pup to a, you know, what we think was a big barn owl.
Nie widziałem żadnych orłów, ale znam dużą płomykówkę.
Um, there are packs of coyotes that are just outside my property at night.
Watachy kojotów nocą kręcą się tuż za moją posesją.
They don't come here because, you know, there's other places.
Nie przychodzą tutaj, bo są inne miejsca.
There's nothing here for them to eat, and there's a whole lot of trouble if they do come here.
Nie ma tu nic do jedzenia, a jeśli już tu przyjdą, to czeka je mnóstwo kłopotów.
Well, in Tibet, um, you, you know, especially with the nomadic lifestyle, you had, uh, you had herdsmen with horses, with goats, with sheep, um, and their, the two main predators uh, in Tibet would have been the Tibetan wolf and as well as the snow leopard.
Cóż, w Tybecie, zwłaszcza przy koczowniczym trybie życia, byli pasterze z końmi, kozami, owcami, a dwoma głównymi drapieżnikami w Tybecie były wilk tybetański i irbis śnieżny.
And the first uh, female that I got back in nineteen seventy-nine, um, her father was eleven years old, a dog named Kalu, the very first dog registered in the United States.
Pierwszą suczkę, którą odzyskałem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, jej ojciec miał jedenaście lat. I był to pies o imieniu Kalu, pierwszy zarejestrowany w Stanach Zjednoczonych.
Kalu uh, had a very horse-sounding bark from an encounter with a snow leopard where his vocal box is punctured, and so he sort of had a horse uh, sounding bark all of his life from that encounter.
Kalu szczekał bardzo końsko po spotkaniu z irbisem, gdzie przebito mu krtań, i tak przez całe życie szczekał końsko.
The physical appearance of the Tibetan Mastiff is sort of like the same purpose as a lion in Africa.
Wygląd fizyczny mastifa tybetańskiego ma mniej więcej takie samo znaczenie jak lwa w Afryce.
Uh, with the big mane, it's sort of that king of the beast.
Z bujną grzywą jest niczym król bestii, a w królestwie zwierząt im większy wygląd, tym bardziej się puszy i tym bardziej jest groźny.
And in the animal kingdom, the bigger the appearance, the bigger they puff themselves up, uh, the more intimidating they are. So the, the mane uh, served a dual purpose.
Grzywa pełniła więc podwójną funkcję, właściwie więcej niż jedną.
Well, actually more purposes. It was insulation. Uh, it also served uh, to make the dogs appear larger and more fierce.
Zapewniała izolację. Sprawiała również, że psy wydawały się większe i bardziej agresywne.
And it also was a barrier with the loose skin.
Była też barierą dzięki luźnej skórze.
If a predator did get a hold uh, in a battle, the Tibetan Mastiff would have an advantage because there was a lot of loose skin and a lot of hair, so that they uh, had a little extra protection.
Jeśli drapieżnik zdołałby go złapać w walce, mastif tybetański miałby przewagę, ponieważ miał dużo luźnej skóry i sierści, co zapewniało mu dodatkową ochronę.
Add to that the traditional red yak collar called the kikor that they often put on the Tibetan Mastiff, both to be able to identify them at distance and to distinguish them from the wolf, and also for ceremonial purposes, but also uh, that that Tibetan collar gave them a lot of insula- additional Insulation, sort of like a spike collar would be used on some of the bully breeds.
Do tego dochodzi tradycyjna czerwona obroża z jaka zwana kikor, którą często zakłada się mastifowi tybetańskiemu, zarówno po to, by móc go zidentyfikować z daleka i odróżnić od wilka, jak i w celach ceremonialnych. Dodatkowo obroża tybetańska zapewniała mu dodatkową izolację, podobnie jak kolczasta obroża stosowana u niektórych ras psów pasterskich.
You know, this dog has been sort of classified as one of the flock guardian breeds. Uh, I would say it's more ancestral to the flock guardian breeds.
Wiecie, ten pies został sklasyfikowany jako jedna z ras stróżujących stado.
Uh, for example, I, I do get people often who call me uh, saying, you know, uh, you know, I've got a flock of sheep, or I've got a wolf problem, or I've got, you know.
Powiedziałbym, że jest bardziej przodkiem ras stróżujących. Na przykład często dzwonią do mnie ludzie i mówią: mam stado owiec, mam problem z wilkiem, albo szczerze mówiąc bardzo często odsyłam ich do innej rasy.
To be honest, very often I refer them to a different breed. The Tibetan Mastiff is what I call a sort of a home or a ranch or a farm protector.
Mastif tybetański to coś w rodzaju obrońcy domu, rancza czy farmy.
They are more involved with people than some of the other livestock breeds who would just as soon be with the sheep as ever see another person.
Są bardziej przywiązane do ludzi niż niektóre inne rasy zwierząt gospodarskich, które wolałyby być z owcami niż widzieć kogoś innego.
Uh, the Tibetan Mastiff wants to touch base with the people, with the home, oversee the, the corrals, oversee the fields, oversee the whole thing, and the and but to remain around the home and the family.
Mastif tybetański chce utrzymywać kontakt z ludźmi, z domem, doglądać zagród, pól, nadzorować wszystko, ale jednocześnie pozostać w domu i rodzinie.
They're not a, a breed that excels at, for example, being raised with the flock, like you would see with a Great Pyrenees or a Kuvasz or even one of the Ovcharka breeds.
Nie jest to rasa, która doskonale nadaje się na przykład do wychowywania ze stadem, jak pirenejski pies górski, kuwa, a nawet owczarek. Wiesz, jeśli masz problem z wilkami lub drapieżnikami, sugerowałbym zmianę rasy.
Uh, you know, if you have a wolf or predator problem, I'd suggest going to another breed.
Jeśli masz duże rancho, farmę lub jakieś zwierzęta gospodarskie i potrzebujesz opiekuna, który będzie pełnił rolę brygadzisty i nadzorował całość, Mastif
Uh, if you've got a big ranch or a farm or some livestock that you want an overseer who's gonna sort of be the foreman and oversee the whole thing. I've been involved with the breed since nineteen seventy-eight, and I have to say that it, it has gone to places I never imagined.
Jestem zaangażowany w tę rasę od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i muszę powiedzieć, że zaszła ona tak daleko, że nigdy sobie tego nie wyobrażałem.
Uh, for the first twenty years, we sort of struggled to get new bloodlines in, to get any sort of support, to get recognition, for people to know what the breed was.
Przez pierwsze dwadzieścia lat walczyliśmy o pozyskanie nowych linii rodowych, o jakiekolwiek wsparcie, o uznanie, o to, żeby ludzie wiedzieli, czym jest ta rasa.
Uh, it wasn't until two thousand five that the breed went into the A K C Miscellaneous Group, and it was fully recognized just ten years ago in two thousand seven.
Dopiero w dwa tysiące piątym roku rasa trafiła do grupy A K C Miscellaneous. Zajmuję się tą rasą od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i muszę powiedzieć, że dotarła do miejsc, których sobie nie wyobrażałem.
Um, I was a part of the committee that helped to draft the standard uh, for A K C recognition, and I've been involved with it all along.
Przez pierwsze dwadzieścia lat mieliśmy pewne trudności z pozyskaniem nowych, a w pełni uznano ją dopiero dziesięć lat temu, w dwa tysiące siódmym roku.
Um, the breed started out with very few imports coming in uh, out of some of the outlying areas because Tibet was closed.
Byłem członkiem komisji, która pomogła w opracowaniu standardu dla A K C i byłem w to zaangażowany przez cały czas.
Tibet was behind the red curtain of China.
Rasa zaczęła się od bardzo niewielu importów z niektórych odległych regionów, ponieważ Tybet był zamknięty.
Uh, it wasn't until the last mm, maybe ten years that Tibet has really opened up to visitors. We've been able to see what's in there.
Tybet znajdował się za czerwoną kurtyną Chin.
Uh, China became a big player in the breed, uh, much to my surprise and everyone else's surprise.
Dopiero w ciągu ostatnich około dziesięciu lat Tybet naprawdę otworzył się na turystów.
Um, probably around two thousand four, two thousand five, uh, suddenly there were hundreds of examples of the breed in China, seemingly out of nowhere.
Mogliśmy zobaczyć, co tam jest. Chiny stały się ważnym graczem w tej rasie, ku mojemu zaskoczeniu i zaskoczeniu wszystkich innych. Prawdopodobnie około dwa tysiące czwartego do dwa tysiące piątego roku nagle pojawiły się setki egzemplarzy tej rasy w Chinach, pozornie znikąd.
Well, what we didn't realize was that, you know, during that fifty, sixty year period when Tibet and China were closed, a lot of the dogs were still there and reproducing uh, in the Tibetan regions and some of the southern regions of China with the Tibetan populations that were there.
Cóż, nie zdawaliśmy sobie sprawy, że w ciągu tych pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat, kiedy Tybet i Chiny były zamknięte, wiele psów nadal tam było i rozmnażało się w regionach Tybetu i niektórych południowych regionach Chin, gdzie zamieszkiwała populacja tybetańska.
And it was uh, sort of a shock to the Tibetan Mastiff world, but at the same time, very encouraging because suddenly here were a lot of new bloodlines that were available.
Był to pewien szok dla świata mastifa tybetańskiego, ale jednocześnie bardzo krzepiący, ponieważ nagle pojawiło się wiele nowych linii rodowych.
So the breed was no longer in danger of extinction, no longer had to rely on uh, maybe substandard examples with more or less Tibetan Mastiff blood from India, Bhutan, Nepal, all the outlying areas where the dogs were first exported uh, to Europe and the United States in the nineteen seventies and eighties.
Rasa nie była już zagrożona wyginięciem, nie musieliśmy już polegać na być może gorszych egzemplarzach z mniej lub bardziej domieszką krwi mastifa tybetańskiego z Indii, Butanu, Nepalu i wszystkich odległych regionów, skąd psy te po raz pierwszy eksportowano do Europy i Stanów Zjednoczonych w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku.
So this was this has been a real boost for, for the breed, which now uh, has really legitimately reclaimed its position in the dog world.
To był prawdziwy impuls dla rasy, która teraz naprawdę odzyskała swoją pozycję w świecie psów.
Come on in and meet the puppies.
Wejdź i poznaj szczeniaki.
Hey, pup, pup.
Hej, szczeniaku.
What's going on? Hey, you guys.
Co się dzieje?
You don't get a wet nose on the lens.
Hej, chłopaki. Nie waż się dotykać soczewki.
They say, what have you got? You must have a treat for us.
Mówią, co masz? Musisz mieć dla nas jakiś smakołyk. Ten piesek prawdopodobnie zostaje z nami, skoro już dostał imię.
This boy here is probably staying with us since he's already been named.
Ta suczka jedzie do Norwegii w przyszłym tygodniu, a ten piesek prawdopodobnie jedzie do Meksyku.
This girl's going to Norway next week, and this boy is probably going to Mexico.
Zwykle, jeśli, jeśli zostają w U S A, mogą wyjechać w wieku ośmiu, dziewięciu tygodni.
Usually if, if they're if they're staying in the U S, they can leave at eight, nine weeks.
Zazwyczaj dziewięć do dziesięciu tygodni, jeśli mają być wysłane.
Uh, usually, usually nine to ten weeks if they're gonna be shipped.
Jeśli mają być odebrane, osiem do dziewięciu tygodni.
If they're gonna be picked up, eight to nine weeks.
Jeśli mają być wysłane za granicę, muszą zostać zaszczepione na wściekliznę w wieku trzech miesięcy, a następnie odczekać trzydzieści dni przed wyjazdem.
If they're going overseas, they've gotta be vaccinated at three months with rabies and then wait thirty days before they go. So that's why these big puppies are here.
Dlatego właśnie te duże szczeniaki są tutaj.
Because the breed evolved naturally in Tibet, uh, Mother Nature is sort of the harshest of breeders.
Ponieważ rasa ta wyewoluowała naturalnie w Tybecie, matka natura jest chyba najbardziej surowa z hodowców.
Um, you know, if a dog was not healthy, could not survive and thrive to reproduce, it often didn't.
Wiecie, jeśli pies nie był zdrowy, nie mógł przeżyć i rozmnażać się, często tego nie robił.
So, uh, as a breed, it is a relatively healthy breed as a result of that land race evolution and Mother Nature.
Zatem jako rasa jest to stosunkowo zdrowa rasa, będąca wynikiem ewolucji rasy lądowej i matki natury.
Um, you do see some of the same issues you see in other breeds, but not to the same degree.
Widzisz niektóre z tych samych problemów, co u innych ras, ale nie w takim samym stopniu.
Um, you know, we have a very low incidence of hip or elbow dysplasia, uh, very few eye problems.
Wiesz, mamy bardzo niską częstość występowania dysplazji stawów biodrowych i łokciowych, bardzo mało problemów ze wzrokiem.
Uh, older dogs, uh, will die of a cancer or a heart problem or some sort of glandular problem or, you know, but there, there's nothing that is a breed-wide problem like you see in other breeds.
Starsze psy umierają z powodu raka, problemów z sercem lub jakiegoś rodzaju problemów z gruczołami, ale nie ma niczego, co byłoby problemem całej rasy, jak to się dzieje u innych ras.
Um, and it's a healthier breed, especially for a larger breed.
I to jest zdrowsza rasa, zwłaszcza jak na większe rasy.
They do go eleven to fourteen years.
Dożywają jedenaście do czternastu lat.
Um, you know, some of the first dogs may go at nine or ten years from, from a cancer or, uh, some other, you know, ailment.
Wiesz, niektóre z pierwszych psów mogą umrzeć w wieku dziewięciu lub dziesięciu lat na raka lub inną chorobę, ale są też takie, słyszałem o psach w wieku piętnastu lub szesnastu lat, które żyją, wiesz, rozpieszczane, mają dostęp do zachodniego jedzenia, leków i opieki.
But you'll also have some of, uh, the, I've heard of dogs fifteen and sixteen years of age living, you know, sort of pampered dogs that have had the advantage of Western food and medicine and care. I've been fortunate enough to become a judge for the breed because of my experience in all the years.
Miałem szczęście zostać sędzią tej rasy dzięki mojemu wieloletniemu doświadczeniu, a wzorzec rasy jasno określa, co czyni mastifa tybetańskiego idealnym.
And, um, the breed standard is very clear about what makes an ideal Tibetan Mastiff.
Musi to być duży, imponujący pies, a kiedy mówię duży, nie mam na myśli rasy olbrzymiej, jak niektóre rasy olbrzymie.
Uh, it needs to be a large, imposing dog, and, uh, when I say large, it's not a giant breed, as some of the giant breeds go.
Są psy znacznie wyższe i znacznie cięższe, ale ta rasa jest bardzo duża i imponująca, a jej rozmiar jest dodatkowo wzmocniony przez sierść.
There are dogs that are much taller and dogs that are much heavier, but this is a very large, imposing breed, and that size is amplified by the coat. Uh, you get a an older male in a colder climate that's a large dog, that coat's gonna make him look fifty pounds heavier.
Jeśli weźmiesz starszego samca w chłodniejszym klimacie, który jest dużym psem, to ta sierść sprawi, że będzie wyglądał na cięższego o dwadzieścia trzy kilogramy.
You know, sometimes, um, you know, my big males that you saw today all range between a hundred thirty and a hundred fifty pounds.
Wiesz, czasami, wiesz, moje duże samce, które widziałeś dzisiaj, ważą od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów, ale ludzie powiedzą, o rany, ten pies musi ważyć dziewięćdziesiąt kilogramów, bo ma tak imponujący wygląd, co bardzo pomogło im w ich funkcjonowaniu w Tybecie.
But people will say, oh, wow, that dog must be two hundred pounds just because it has such an imposing look, which helped a lot with their function in Tibet. Uh, you look for a very natural dog, not anything overdone.
Szukasz psa bardzo naturalnego, bez przesady.
It's gotta be balanced because you wanna keep in mind what the breed was used for in Tibet.
Musi być zrównoważona, ponieważ trzeba pamiętać, do czego rasa była wykorzystywana w Tybecie.
It had to survive in very extreme conditions. It had to be an athlete.
Musiała przetrwać w bardzo ekstremalnych warunkach.
So you have a balance of muscle, of power, of bone structure, of sizable head, of harsh coat.
Musiała być sportowcem, więc mamy równowagę mięśni, siły, kości, sporej głowy, szorstkiej sierści. Wszystkie te cechy wyewoluowały, aby pomóc jej spełniać swoje funkcje i przetrwać w ekstremalnych warunkach, i te cechy są nadal utrzymywane i cenione.
Um, all those things evolved to help it perform its function and to survive in the, uh, extreme environment. And those things are still maintained and prized today. When understanding the temperament of the Tibetan Mastiff, first and foremost, you have to realize that it is a dog that evolved to work instead of people, not with people.
Rozumiejąc temperament mastifa tybetańskiego, przede wszystkim trzeba zdać sobie sprawę, że jest to pies, który ewoluował do pracy z ludźmi, a nie z ludźmi, więc opisuję go jako w około dwadzieścia procent kota.
So I describe that as maybe about twenty percent cat.
To rasa inteligentna, jedna z najmądrzejszych, ale bardziej intuicyjna, a nie behawioralna.
It's a breed that's smart, one of the smartest breeds, but it's more intuitive intelligence, not behavioral intelligence.
Wiesz, rzucasz psu piłkę, rzucasz mastifowi tybetańskiemu, a za drugim razem poleci, rzucasz ją, idziesz po nią.
You know, you throw a dog, you throw a, a, a ball for a Tibetan Mastiff, second time it's gonna go, you threw it, you go get it.
Albo to, albo go złapię, albo pogryzę.
Either that or I'm gonna get it or chew it up.
Another family group I have here, I have uh, four-year-old Dolly.
Mam tu kolejną grupę rodzinną. Mam czteroletnią Dali. Dali to córka mojego dużego Leo, którego poznaliście wcześniej.
Dolly is a daughter of my big boy Leo, who you met earlier. Nice solid black color, which is the original dominant color in the breed.
Ładna, jednolita, czarna maść, która jest pierwotnie dominującym kolorem w tej rasie.
Then I have Dino, who, uh, one of my stud dogs.
Mam też Dino, jednego z moich reproduktorów.
He's just come back from doing some stud work, so he's a little lean right now.
Właśnie wrócił z krycia, więc jest teraz trochę chudy, ale nadrabia to, jedząc podwójnie.
But he's making up for it by uh, eating double.
Hej, Dino.
Hey, Dino.
Hej, dziewczyny.
Hey, girls.
Talia.
Talia.
Ta ruda suczka to Talia.
Then this red girl is Talia. She's one year old.
Ma roczek.
She's uh, gonna be sort of my future show prospect.
Będzie moim przyszłym kandydatem na wystawę.
She and Bravo are half brother, half sister.
Ona i Bravo to przyrodni brat i przyrodnia siostra, i właśnie dostała tę małą iskrę wystawową.
And uh, she just got that little show spark.
Talia.
Talia. Come on, Talia.
No dalej, Talia.
Gaia. Come on, Gaia.
Gaja. No dalej, Gaja.
The light gold girl here is Gaia.
Gaja. Ta jasnozłota suczka to Gaja.
Gaia. Gaia.
Gaja. Gaja. Gaja też ma roczek.
Gaia is a year old also. Um, I did a breeder trade.
Dokonałam wymiany hodowlanej.
One of my friends, uh, Himmat Singh from India, he, uh,
Jeden z moich przyjaciół, Himat Singh z Indii, ma psy, które są dość odległymi krewnymi moich.
he has uh, some dogs that are sort of distantly related to mine.
W tym roku wymieniliśmy się szczeniętami.
We traded puppies this year.
To sposób, w jaki hodowcy zachowują pewną różnorodność genetyczną, jednocześnie zachowując integralność rasy i najwyższą jakość.
It's sort of a way that breeders keep uh, some genetic diversity and uh, while being able to maintain the integrity of the breed and the top quality.
Gaja. Chodź tu, Gaja.
Gaia, come here, Gaia.
Chodź.
Come on.
Chodź tu. Gaja.
Come on over here, Gaia.
Chodź, Gaja.
Come on, Gaia.
Chodź, Gaja.
Come on, Gaia. Come on, Dolly.
Chodź, Talia.
You know, you, you notice when we were out in the yard with my dogs, you know, I call them three, four, five times.
Wiesz, zauważyłeś, kiedy byliśmy na podwórku z moimi psami, wiesz, wołam je trzy, cztery, pięć razy.
They acknowledge that I'm calling them, but they're like, I know you're gonna put me back. I've got other things I need to do.
Rozumieją, że je wołam, ale mówią coś w stylu, wiem, że mnie odprawisz.
I need to check the boundaries. I need to pee on everything. I've got a higher calling.
Mam inne rzeczy do zrobienia.
So the, the temperament is stable.
Muszę sprawdzić granice.
Um, they're not necessarily a one-person dog.
Muszę obsikać wszystko.
They're more of a one-family, a one-yard, a one-flock dog.
Mam wyższe powołanie. Mają więc stabilny temperament.
They want to belong.
Nie są to psy jednej osoby.
They want to know, what am I supposed to protect?
To raczej psy jednej rodziny, jednego podwórka, jednego stada.
How are things supposed to be? What's the status quo? Who's allowed? Who's not?
Chcą przynależeć.
And point me in the direction and I'll do it. And let me do it by myself.
Chcą wiedzieć, co mam chronić.
They should be much more of a guard on their home turf, whether it's with the flock of sheep, the chickens, the, the kids in the yard, or just, you know, their basic neighborhood backyard.
Jak powinno być? Jaki jest status quo? Komu wolno, a komu nie? Wskaż mi kierunek, a to zrobię. I pozwól mi zrobić to samemu.
Uh, they should be a guardian there.
Powinny być znacznie bardziej pilnujące na swoim terenie, czy to stado owiec, kury, dzieci na podwórku, czy po prostu, no wiesz, swoje zwykłe podwórko.
When you take them off the property, whether it's to the park, to a dog show, whatever, they're much more relaxed because, uh, you know, it's like, well, okay, I'm off duty here.
Powinny być tam strażnikiem.
I guess I can enjoy wherever we are.
Kiedy zabierasz je poza posesję, czy to do parku, na wystawę psów, czy gdziekolwiek indziej, są znacznie bardziej zrelaksowane, bo wiesz, to tak jakby, no dobra, jestem tu po służbie.
Um, they're not a dog, for example, that you could tell to attack a stranger when you're off property. Again, they are a defender, but not an aggressor. You don't see them going out causing trouble, looking for trouble, but they stand their ground and say, don't cross this line.
Chyba mogę się cieszyć, gdziekolwiek jesteśmy. To nie są na przykład psy, którym można kazać atakować obcego, gdy jesteś poza posesją.
You know, if you've got other breeds, get the dog as a puppy and raise them with those other breeds so that they establish their order.
Znowu są obrońcami, ale nie agresorami.
They're very reliable with other animals.
Nie widzisz, żeby wychodziły, robiły problemy, szukały kłopotów, ale stoją twardo i mówią, nie przekraczaj tej granicy.
Um, I always recommend that they have a canine companion just because they Relate to another dog differently than they do to a person.
Wiesz, jeśli masz inne rasy, weź psa jako szczeniaka i wychowaj go z innymi rasami, żeby ustaliły swój porządek.
I do recommend for the average owner who's got a yard and a family to have an opposite sex companion.
Są bardzo niezawodne w stosunku do innych zwierząt.
So if you want that big male puppy because you just love the breed and want a big male, then get an opposite sex, get a either a Tibetan Mastiff female as a companion, or you know, a Labrador female, or something more sizable, a large mixed breed Malamute, uh, something that is large enough to interact and exercise with a Tibetan Mastiff, because uh, you know, they're a, a physical breed and they enjoy roughhousing and, and having a buddy.
Zawsze polecam im psiego towarzysza, ponieważ inaczej reagują na innego psa niż na człowieka. Przeciętnemu właścicielowi, który ma ogród i rodzinę, polecam psa płci przeciwnej. Jeśli więc chcesz dużego psa, bo po prostu kochasz tę rasę i chcesz dużego, wybierz psa płci przeciwnej. Weź suczkę mastifa tybetańskiego jako towarzysza, labradora lub coś większego, na przykład dużego mieszańca malibuta, coś wystarczająco dużego, aby wchodzić w interakcję i ćwiczyć z mastifem tybetańskim, ponieważ jest to rasa fizyczna, która lubi ostre zabawy i towarzystwo.
Um, you know, a nice sizable yard for the dogs to run in and play in. Um, they're not a good apartment or condo dog at all.
Powinny to być duże podwórko, po którym psy będą mogły biegać i się bawić.
Uh, they are not particularly good in hot, humid climates. They can take heat as long as they have shade and cold water.
W ogóle nie nadają się do mieszkania w bloku czy bloku.
They can take wet and cold, but uh, it's the combination of heat and humidity that is exactly opposite of the cold, arid, dry climate of Tibet that really is a problem for their coat, ear infections, skin infections, uh, lethargy, uh, not thriving, shortened lifespan if they're, if they're in a tropical climate.
Nie radzą sobie szczególnie w gorącym, wilgotnym klimacie. Mogą znieść upał, o ile mają cień i zimną wodę. Są odporne na wilgoć i zimno, ale to połączenie ciepła i wilgoci, czyli całkowite przeciwieństwo zimnego, suchego i suchego klimatu Tybetu, jest prawdziwym problemem dla ich sierści, powoduje infekcje uszu, infekcje skóry, letarg, słabe rozwijanie się i skróconą długość życia w klimacie tropikalnym.
Uh, the type of home I look for is, first and foremost, someone with large dog experience. This is not a starter breed.
Szukam przede wszystkim domu, w którym ktoś ma doświadczenie z dużymi psami.
This is an extremely intelligent breed that will be running you if you don't run them.
To nie jest rasa dla początkujących.
They need an alpha owner who has large breed experience.
To niezwykle inteligentna rasa, która będzie cię prowadzić, jeśli ty nie będziesz jej prowadzić.
Uh, they need a good sized yard. It doesn't have to be a large yard. It can be a normal uh, suburb yard, uh, six foot fencing, uh, because you know they're they're a powerful breed.
Potrzebują właściciela alfa, który ma doświadczenie z dużymi psami. Może to być zwykłe podwórko na przedmieściach, z ogrodzeniem o wysokości co najmniej dwóch metrów.
They can go over, under, around, and through just about any fence. You you want a family that that knows and appreciates a large breed, an independent breed, and who can stay a step ahead of them, uh, because the Tibetan Mastiff wants boundaries.
Musisz upewnić się, że jest solidny, ponieważ to silna rasa. Potrafią przejść nad, pod, wokół i przez prawie każde ogrodzenie.
Once you give it that boundary, it's a great dog, and it's not gonna be a problematic dog with behavior.
Potrzebujesz rodziny, która zna i docenia dużą rasę, niezależną rasę i która będzie o krok przed nimi, ponieważ mastif tybetański potrzebuje granic.
But you want to socialize it early, uh, socialize it to the people and places you expect it to go, and um, you know, then it will it will uh, thrive, thrive in that environment that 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 makes up your life.
Kiedy już mu je wyznaczysz, będzie wspaniałym psem i nie będzie miał problemów z zachowaniem. Ale musisz go wcześnie socjalizować, socjalizować z ludźmi i miejscami, w których się go spodziewasz, a wtedy będzie się rozwijał, rozwijał się w środowisku, które tworzy twoje życie.
Some people say, why this breed? Why did you get involved? I liked something that was rare, something that was exotic.
Niektórzy pytają, dlaczego akurat ta rasa?
Uh, I wanted a place that I could make a difference. And there was only about a hundred dogs, a hundred Tibetan Mastiffs in the United States when I got involved in nineteen seventy-eight.
Dlaczego się w to zaangażowałeś? Podobało mi się coś rzadkiego, coś egzotycznego. Chciałem miejsca, w którym mógłbym coś zmienić, a kiedy się zaangażowałem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, w Stanach Zjednoczonych było tylko około sto psów, sto mastifów tybetańskich.
Um, what makes me stay with the breed? They're, they're, they're such individuals. They have such character. Um, they really are sort of an ultimate companion.
Co sprawia, że trzymam się tej rasy? To takie indywidualności.
Um, you know, I like the fact that they're independent.
Mają taki charakter.
I like that they've got their own mind and do their own thing.
Są naprawdę doskonałymi towarzyszami.
Uh, you know, I can rely on the fact that they're independent, and I like that they're, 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 they're not gonna behave
Podoba mi się to, że są niezależne. Podoba mi się, że mają własny rozum i robią swoje.
Mogę polegać na tym, że są niezależne i to mi się podoba.
the way I want them to necessarily, but I appreciate the, the character and the personality that they have.
Niekoniecznie będą zachowywać się tak, jak chcę, ale doceniam ich charakter i osobowość.
And for an individual or a family that wants a very loyal and reliable, large, healthy breed that has some experience, that lives in a uh, moderate to colder climate, preferably, um, this, this can really be a, a special dog.
Dla osoby lub rodziny, która chce bardzo lojalnego i niezawodnego, dużego, zdrowego psa z pewnym doświadczeniem, żyjącego najlepiej w klimacie umiarkowanym lub chłodnym, może to być naprawdę wyjątkowy pies. Ale to duża rasa. To coś, co wymaga dużego samochodu, dużej klatki i większych toreb z karmą.
But this is a large breed. It's, it's, it's something that requires um, a large car, a large crate, uh, larger bags of food.
Wszystko jest duże. To nie to samo, co mieć małego psa towarzysza, który śpi na kanapie. Będą chcieli być psami zarówno domowymi, jak i wychodzącymi.
Everything is, is big sized. It's not like having a small companion dog that sleeps on the couch.
Będą chciały wiedzieć, co się dzieje.
Um, they're gonna wanna be an indoor and outdoor dog.
To nie są psy, które można zostawić w domu, gdy wychodzisz.
They're gonna wanna know what's going on. They're not a dog to be left in the house when you leave.
To psy, które powinny być na zewnątrz, aby pilnować miejsca, bo jeśli nie, to wyjdą przez moskitierę, drzwi lub okno, jeśli pojawi się zagrożenie, a ciebie nie będzie w domu, żeby je wypuścić.
They're a dog that should be outside to guard the place, because if not, they're gonna go through the screen or the door or the window to get out if there's a threat and you're not home to let them out.
Więc wystarczy wziąć pod uwagę siłę, charakter i osobowość danej rasy.
So it's just consider the, the strength, the character, um, and the personality of the breed.
A jeśli to jest to, czego szukasz, może to być fantastyczny pies.
And if it if it's what you're looking for, it can be a fantastic dog.
Musisz jednak wybrać odpowiedniego psa do odpowiedniej sytuacji i upewnić się, że jesteś właściwym właścicielem.
Um, but you have to, you know, choose the right dog for the right situation and be sure you're, you're the right owner.